Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Więzienne Opowieści. W związku z tym, że dostałem w komentarzach prośbę o nagranie kilku odcinków z cyklu Saga Więzienna na konkretny temat, tak też właśnie postanowiłem uczynić. I jednocześnie chciałem Was zaprosić bardzo serdecznie do tego typu komentarzy, jeżeli coś Was interesuje z szeroko pojmowanego pobytu pod celą, to są czasami takie tematy dość oczywiste, na które po prostu ja nie wpadłem i dlatego nie nagrałem jeszcze odcinka, do którego zainspirował mnie Romek Serbski takim oto komentarzem. Propozycja odcinka. Przestępcza szkoła. Czy w więzieniu można nauczyć się przestępczego fachu, na przykład od kasiarza jak otworzyć sejf, od włamywacza jak dorobić wytrychy do zamków, Gerda, od elektronika jak wyłączyć alarmy i czujniki. Zacytowałem dosłownie tenże komentarz i spieszę z odpowiedzią. Dlatego właśnie powtarzam bardzo często w moich odcinkach i pojawia się również ten wątek w trakcie wielu rozmów na kanale, że resocjalizacja w polskich zakładach karnych nie działa. I bardzo często wspominałem o tym, że młodzi ludzie, którzy trafiają pod cele z błahych powodów, nie przechodzą resocjalizacji, a przechodzą ścieżkę dokładnie odwrotną, ponieważ oni dokładnie, tak jak wspomniał kolega Romek Serbski w komentarzu, uczą się przestępczego fachu. A jak w praktyce się to odbywa i jak to wygląda? Po kilku pierwszych dniach adaptacji w nowej celi chłopaki się po prostu ze sobą poznają i rozmawiają, bo cóż tam mają lepszego do roboty poza rozmową i gapieniem się w telewizor zwany szkiełkiem, w którym, umówmy się, no nic ciekawego z reguły nie ma. Są to najczęściej jakieś, no zresztą nieważne, kto ogląda telewizję, ten wie, ja staram się unikać jak ognia. Osadzeni w celi czas spędzają na długich rozmowach, niekończących się dyskusjach, które są i o wszystkim, i o niczym jednocześnie, ale po jakimś czasie zaczyna się pojawiać takie zjawisko, nie wiem jak go nazwać, od strony, powiedziałbym, psychologicznej, nic mi nie przychodzi do głowy, ale dlatego, że nie mam wykształcenia w tym kierunku. Chodzi o to, że chcą się przed sobą pochwalić swoimi przestępczymi osiągnięciami. Wiedzą, że są w zamknięciu, wiedzą, że nie są podsłuchiwani, wiedzą, że to, co jest w celi powiedziane i to, co się tam wydarzyło, zostaje w celi, bo taki jest odwieczny zwyczaj zakładów karnych, jak również kasyn w Las Vegas, bo jak się mówi, to co w Vegas zostaje w Vegas.
A że ludzie mają tendencję często do przesady i do wyolbrzymiania swoich osiągnięć, czego najlepszym przykładem są wędkarze opisujący, jaką to wielką rybę złowili, ale niestety prawie, ponieważ zerwała się dosłownie 15 centymetrów przed podbierakiem, a była olbrzymia. No i tak właśnie wyglądają rozmowy pod celą, kiedy to osadzeni chwalą się swoimi osiągnięciami i opowiadają, jak to się włamywali. Ja byłem świadkiem naprawdę bardzo wielu tego typu rozmów i dyskusji. Nie chcę tutaj zdradzać szczegółów i nie chcę opowiadać o tym, czego sam się nauczyłem i czego sam się dowiedziałem, ale jest to taka wiedza, która jest tajemną wiedzą, można powiedzieć, w świecie takim codziennym. Nawet nie jesteście w stanie sobie wyobrazić, jak wiele jest tajemnic złodziejskiego fachu, którą ludzie w zakładach karnych przekazują sobie z ust do ust i ta wieść się niesie. W komentarzu stanowiącym pytanie padło hasło Zamek Gerda. No to mogę wam powiedzieć tyle i to w zasadzie jest wiedza chyba powszechna, a jeżeli nie jest, to można sobie to dosyć szybko znaleźć choćby na YouTubie, jak są pokazywane filmiki, jak błyskawicznie można taki zamek otworzyć. Tak zwany zamek patentowy, który jest wkładką w zasadzie w cały ten mechanizm związany z klamką przy drzwiach, jest do otwarcia dla specjalisty naprawdę w bardzo, bardzo krótkim czasie i jest to otwarcie, które na dobrą sprawę nie pozostawia śladów włamania. Któryś z moich rozmówców na kanale, nie pamiętam szczerze mówiąc który, stwierdził, że tak naprawdę istnieje całkowicie alternatywny świat wokół nas, takich zwykłych śmiertelników, zupełnie niepozornych ludzi, którzy codziennie żyją swoim normalnym, a nie przestępczym życiem. Jest to właśnie tajemniczy świat przestępców, ale nie takich, którzy są mordercami, czy to z przypadku, czy to pod wpływem alkoholu, czy to w afekcie. Nie mówię tutaj o przestępcach takich, którzy dopuścili się pod wpływem emocji jednorazowo jakiegoś srogiego przestępstwa, za co odpowiadają karnie. Ja mówię tutaj o ludziach, którzy od bardzo wielu lat żyją i funkcjonują i utrzymują się na co dzień z przestępczego fachu, jakim są kradzieże, włamania i pozyskiwanie, krótko mówiąc, czyjejś własności, a następnie sprzedaż tego na wolnym, ale dość też ukrytym rynku poprzez różnego rodzaju paserów, ale również poprzez lombardy. Nasłuchałem się dziesiątek opowieści na ten temat i tak zastanawiam się, co mogę powiedzieć, a czego nie powinienem, żeby zachęcić Was do dalszego słuchania, ale jednocześnie, żeby nie zdradzić zbyt dużo sekretów. To nie jest też tak, że jestem jakimś alfą i omegą, bo w gruncie rzeczy czytałem książkę i słabo mnie to interesowało, ale siłą rzeczy jednym uchem słuchałem tychże właśnie opowieści o trofeach i o włamaniach. Mogę powiedzieć tylko tyle, że jeżeli macie nawet prosty zamek patentowy, ale nie macie w swoim domu jakichś szczególnie interesujących precjozów, które warte byłyby kradzieży, to możecie czuć się spokojnie, bo nikt nie będzie się włamywał w dzisiejszych czasach po telewizor czy lodówkę, jak onegdaj to bywało. I tutaj mogę wam opowiedzieć historię, trochę się wahałem, ale w gruncie rzeczy co tam, o włamaniu i właśnie włamaniu, no właśnie, może tam nawet nie było włamania, chodziło o kradzież całego wyposażenia RTV i AGD z mieszkania, które zostało to wykonane na, nazwijmy to, patencie. Postaram się wam to przedstawić. Rzecz działa się już dosyć dawno temu, bo będzie 20 lat z okładem. Jak to w Polsce był bardzo duży boom budowlany, ludzie kupowali mieszkania na potęgę, kredyty hipoteczne były wręcz rozdawane na prawo i lewo. Kto starszy, ten pamięta takie czasy. No i w związku z tym, że mieszkań ludzie kupowali naprawdę sporo, bywały takie sytuacje, że całe nowe osiedle wprowadzało się w zasadzie w jednym krótkim terminie. Sąsiedzi się kompletnie nie znali, byli dla siebie kompletnie obcymi twarzami, nikt nie wiedział, kto jest kim. No i w takich właśnie sytuacjach grasowali przestępcy i poznałem taką oto historię, jak jeździli normalnie busem takim oklejonym, jak to firma taka od przeprowadzek, od AGD, wiecie jak to, takie trochę złote rączki. Taki był zamysł od samego początku, że to miała być fikcyjna firma, ale taka właśnie nie stricte budowlana, ani nie jakaś specjalizująca się na przykład w posadzkach czy w parkietach albo tynkach, bo do czego zmierzam? Oni po prostu wynosili z mieszkań czy z domków, bo często to były takie segmenty, szeregówki. I w momencie, kiedy taki dom był oddany do użytku, lokatorzy się wprowadzili i już się urządzili, powiedzmy, na piętrze drugim, ale sąsiedzi z piętra pierwszego jeszcze mieszkanie wykańczali mozolnie własnymi siłami i środkami, wtedy kiedy czas na to mieli, no to ci właśnie znajomi moi, nazwijmy to przestępcy, wykorzystywali taką sytuację i z już takich wyposażonych mieszkań wynosili co się tylko dało pod pretekstem wnoszenia tych mebli. Oni się po prostu, znaczy mebli i sprzętów, oni się ustawiali w taki sposób, że mijali się na klatce schodowej, w czterech sobie chodzili dwiema parami i no tak to po cwaniacku robili, że Ludzie, którzy ich mijali, nie do końca wiedzieli, czy oni to właśnie wnoszą, czy właśnie to wynoszą. I oczywiście wynosili telewizory, pralki, lodówki, co się tylko dało. A busa mieli oklejonego w taki sposób, że zajmują się instalacjami AGD, instalacjami RTV i coś tam jeszcze mieli, nie pamiętam. Aha, chyba montaż mebli. O, dokładnie. I to jakby nie wzbudzało żadnego niepokoju, zwłaszcza że oni podróżowali dosyć mocno, nie kręcili się tylko i wyłącznie po jednym osiedlu. Oczywiście wpadli i <laughs> dzięki temu mogłem ich poznać, no ale to była tylko jedna z wielu tego typu sytuacji. Zmierzam też do takiego wątku, że tacy włamywacze nie wchodzą do mieszkań w ciemno. Oni muszą wiedzieć, po co wchodzą. Oni idą w konkretne miejsce i tylko wtedy wchodzą, kiedy mają cynk, że faktycznie są jakieś, nazwijmy to, fanty konkretne bardzo do zabrania, bo skończyły się już takie czasy, że włamywacze obserwowali jakieś tam domostwa i wiedzieli, że ktoś tam wyjeżdża na wakacje, no to włamywali się, żeby zobaczyć, oczywiście pod nieobecność właścicieli, żeby zobaczyć, czy być może coś tam się gdzieś ukrywa. Nie wiem, czy kiedyś tak się działo, ale z tego, co mówili mi ludzie w ZK, no w dzisiejszych czasach tak się po prostu nie dzieje, zwłaszcza że są nieruchomości teraz monitorowane, są ciche alarmy, o których kiedyś za starych, dawnych czasów przestępcy no nie wiedzieli, że coś takiego, znaczy coś takiego po prostu nie istniało. Nikt nawet sobie nie wyobrażał tego, że może być cichy alarm, a <clears throat> dzisiaj tak jest, że nie wzbudza się żadna syrena, nie wyją żadne alarmy, nic się nie świeci, nic nie błyska, jednak firma ochroniarska jest już poinformowana i patrol jedzie na miejsce, żeby sprawdzić, co tam się dzieje. Wpadają często bardzo szybko, dlatego włamywacze idą po konkrety. Dlatego też należy baczną uwagę zwracać na to, co się mówi, komu się mówi i w jakich okolicznościach się rozmawia. To jest bardzo istotna rzecz i mówię to z całą powagą tych słów ku przestrodze. I może na tym wątku się na chwilkę zatrzymam. Dawno temu to było, kiedy pracowałem w korpo i kiedy to jedno korpo zostało przejęte przez drugie, większe, ale międzynarodowe korpo, to zostało wdrożone takie szkolenie z zachowania tajemnicy firmowej, bo to już nawet nie jest kwestia tego, co mówimy, komu, bo możemy mieć coś do przekazania naprawdę bardzo zaufanej nam osobie, żonie, mężowi, bratu, siostrze, matce, ojcu, no komuś, komu ufamy bezgranicznie i chcemy przekazać informację o tym, że jakiś będzie, nie wiem, przepływ środków, albo coś zostało kupione, albo coś będzie sprzedawane, tak? Istotne jest to, gdzie rozmawiamy, bo jeżeli taka rozmowa jest przeprowadzana na przykład w sklepie, w kolejce, w Biedronce, albo w innym Lidlu, bo po prostu nie zwracamy uwagi na ludzi, którzy są dla nas po prostu tłem, otoczeniem, jakimś bezimiennym tłumem, który przechadza się w swoim kompletnie nieinteresującym nas celu. No to często tak nie jest i czasami zupełnie przypadkowa rozmowa wychwycona przez nastawione na odbiór ucho może doprowadzić do sporych problemów. Zwróćcie uwagę na przykład na taki drobny szczegół, jak ludzie nie dbają o swoją prywatność w takim codziennym życiu. Ja przepraszam, że nawijam o rzeczy, która kompletnie nie ma nic wspólnego z zakładem karnym, ale to widać bardzo często, jak przy kasie w jakimś markecie czy sklepie sieciowym, takim mówię o spożywczaku, ktoś płaci za zakupy, kasjerka pyta, czy ma kartę lojalnościową, a ten ktoś mówi, że nie ma karty i poda numer. I w tym momencie recytuje wszystkie cyfry swojego numeru telefonu komórkowego i nie zwraca nawet uwagi na to, że w tej kolejce stoją ludzie również wgapieni w swoje telefony, którzy mogą po prostu dyskretnie ten jego czy jej numer zapisać, prawda? A potem taka ona może być stalkowana przez jakiegoś śliniącego się na samą myśl o oglądaniu jej w filmie po niemiecku, gdzie jedyne słowa, jakie padają, to jest ja oraz gut. <clears throat> No nieważne. W każdym razie, wracając do tematu zakładu karnego, uwierzcie mi, że przestępcy bardzo mocno zwracają uwagę na takie rzeczy i bardzo często ofiarami włamań, kradzieży, różnego rodzaju przestępstw dotyczących ich mienia ruchomego padają takie osoby, które no niechcący się wsypały, zdradziły, ktoś gdzieś komuś przekazał cynk, że jest coś do zrobienia i uwierzcie mi, ten świat jest olbrzymi, o którym my nie mamy pojęcia, więc nigdy nie wiemy, kto stoi za nami, czy przed nami w kolejce w sklepie, albo kto siedzi obok nas w tramwaju, czy też w metrze. No i właśnie w trakcie długich, niekończących się wręcz rozmów pod celą osadzeni wymieniają się informacjami o tym, kto ma gdzie, w jakim regionie, co. No i wieść gminna dosyć szybko się niesie. Też byłem świadkiem takich sytuacji, jak właśnie okazało się, że koledzy mieszkają dosyć blisko siebie, wcześniej nie znali się w warunkach, nazwijmy to, wolnościowych, no i zaczęli się dosyć szybko wymieniać informacją o wspólnych znajomych, takich ze świata przestępczego, ale i takich ze świata całkowicie uczciwego, acz dużego biznesu. No i w ślad za tymi informacjami oczywiście poszły dalsze plany i wspólne jakieś plany na wspólne działanie.
Ale tutaj może już pozostawię to bez rozwijania tego wątku. Skoro było pytanie o kasiarzy, to odpowiem, że raczej już dzisiaj do kas nikt się nie włamuje, ale usłyszałem, oczywiście nie zapamiętałem z tego praktycznie nic, ale usłyszałem dziesiątki porad, jak włamywać się do różnego rodzaju samochodów, które są najprostsze do otwarcia, jak włamać się do malucha, jak odjechać prosto właśnie takim samochodem starszego typu. I jak również usłyszałem, jak można wykorzystać zdobycze dzisiejszej elektroniki, a nawet takiej elektroniki, powiedziałbym, powszechnie dostępnej, jak urządzonko zwane flipper. Kto ma wiedzieć, ten wie. Ale jest takie coś, co się nazywa flipper. Jak jesteście zainteresowani, to sobie wygooglajcie. To potrafi dużo. I tak, można naprawdę zdecydowanie wzbogacić swoją wiedzę praktyczną <clears throat> pod celą. Dlatego jeszcze raz powiem, ci wszyscy młodzi ludzie, którzy tam trafiają tylko na chwilę, jak już okrzepną i po pierwszym z 2 lat swojego pobytu za cokolwiek. Wielu osób mówi o tym, że wyroki w Polsce, jakie by nie były, może i sprawiedliwe, to są po prostu zbyt długie. I po pierwszym roku, jak już ktoś naprawdę okrzepnie, a ma przed sobą jeszcze drugi rok, to ten drugi rok często młoda osoba właśnie wykorzystuje na zdobycie wiedzy po prostu praktycznej, bo tak to działa chyba w ludzkiej psychice, że jeżeli ktoś już osiągnął poziom zakładu karnego, niżej spaść nie może, a nie ma jakichś wyższych życiowych ambicji, to wychodzi z założenia, co mu szkodzi, a spróbuję, najwyżej się nie uda i wrócę tu z powrotem na 2 albo 3 sezony. To jest właśnie myślenie, które powoduje, że osadzeni często wracają do zakładów karnych i że mamy olbrzymi odsetek recydywy w naszym kraju, a wynika to z tego, że odsyłam do początku tego odcinka, resocjalizacja w naszych zakładach karnych to jest iluzja i nie działa. Jak będzie w przyszłości, czas pokaże. Nie mam pojęcia, nie wróżę nic dobrego i tym optymistycznym akcentem kończę ten przydługi odcinek, zapraszając jednocześnie do wysłuchania kolejnych.